Zarządzanie wieloma różnorodnymi komputerami i aplikacjami jest coraz trudniejsze i coraz droższe. Menadżerowie I T ciągle muszą zmagać się z aktualizacjami oraz przywracaniem systemów operacyjnych, zachowując przy tym przyjęte w firmie standardy bezpieczeństwa. A co jeśli trzeba szybko przygotować nowe stanowisko pracy lub otworzyć nowy oddział firmy? Pomóc może Citrix XenDesktop. Zamiast instalować systemy operacyjne, aplikacje oraz profile użytkowników na dziesiątkach komputerów, tworzysz pojedyncze, wirtualne paczki i umieszczasz je na serwerze. Następnie dynamicznie przypisujesz każdą z nich poszczególnym użytkownikom. Taki sposób zarządzania oznacza, że wszelkie poprawki czy aktualizacje instalujesz tylko jeden raz. Dzięki temu oszczędzasz czas pracy i miejsce na serwerze przy zachowaniu tej samej liczby komputerów. Dodatkowo scentralizowanie zasobów ułatwia kontrolę nad nimi i oznacza wyższe standardy bezpieczeństwa. W środowisku Citrix przygotowanie nowych i kompletnych stanowisk pracy odbywa się natychmiast, a każdy menadżer I T doskonale wie, ile czasu zajmuje to w tradycyjnym trybie. Takie rozwiązanie pozwala ponadto każdemu użytkownikowi na dostęp do swojego wirtualnego komputera z dowolnego miejsca, w dowolnym czasie i na dowolnym urządzeniu. Użytkownicy działają w różnorodnych środowiskach pracy. Przy użyciu Citrix XenDesktop i technologii FlexCast możliwe jest dostarczenie im oczekiwanej konfiguracji w prosty sposób i w dowolne miejsce. Nie ma znaczenia, czy chodzi o użytkowników, których potrzeby ograniczają się do typowych środowisk biurowych, czy też użytkowników wymagających wysokich możliwości obliczeniowych, na przykład inżynierów lub grafików. W ich przypadku zaleca się jednak infrastrukturę złożoną z systemów kasetowych. Strumieniowe dostarczanie pulpitu pozwala na wykorzystanie istniejącej infrastruktury w łatwy i tani sposób, umożliwiając pracę użytkownikom korzystającym zarówno z sieci lokalnej, jak i tym, którzy korzystają z programów zainstalowanych na ich pulpitach poza biurem. Technologia FlexCast pozwala na dostarczanie dowolnej kombinacji Twoich aplikacji każdemu użytkownikowi z jednego centralnego miejsca. Niezależnie od sposobu dostarczania pulpitu, każdy użytkownik wymaga najwyższej jakości odbioru treści, porównywalnej do pracy na lokalnym komputerze. Technologia Citrix H D X zapewnia niezwykle szybką i wydajną pracę, porównywalną z możliwościami standardowego komputera. Dotyczy to wszelkich multimediów, kamer internetowych, urządzeń audio i U S B oraz wymagających aplikacji graficznych trzy D. Dzięki centralnemu zarządzaniu użytkownicy nie mają do czynienia z poprawkami i aktualizacjami, oraz zawieszaniem się aplikacji. Działają na wysokowydajnych, kompletnych, wirtualnych komputerach, gdziekolwiek ich potrzebują. W przeciwieństwie do innych rozwiązań dostępnych na rynku, tylko XenDesktop zapewnia maksymalną elastyczność wynikającą z technologii FlexCast, szybkie i niezawodne działanie dzięki H D X, a także swobodny dostęp z dowolnego miejsca, w dowolnym czasie i na dowolnym urządzeniu. Citrix XenDesktop. Oczywisty wybór w wirtualizacji komputerów.